Yy, dobra, dobra, dobra. O, coś czuję, że nie wyjdzie. To, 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 to takie fajne. No dobra, ale... Yy, dobra, już. Chyba koniec gadania. I tylko robić trzeba. Tak, to całe zrobimy niebieskim, a później się wykończy. Czarne te rękawy i w ogóle. I, i gitara. Yy, muszę zrobić na chwilę cięcie. Już jestem. Yy, no więc tak. To jest, jak tylko ktoś kogoś się usłyszy, to zaraz trzeba go lecieć i mu ochrzandawać mnie ko. Mm, no dobra. No naprawdę. Super to wyjdzie. Jezu. Yy, no więc tak. Yy.
Mhm. Yy, yy, no tak. Yy, no. Kurwa, co mi się tak zrobi? Ciszej rozmawiać nie można, no tak. Się śmiać ciszej nie można, no. Słuch. No. Yy, no i to już by było na tyle. Skończone. Bo tą czapkę niebieską zrobię, nie? Tak, tak nie może być. Nie wiem, czy nie będę musiał tego odcinka na dwie części zrobić, bo chyba już długo dosyć trwa. No, to już koniec. To komentujcie, subs-, subs-, subskrybujcie i oceniajcie. Narka.